Witam, Buch Blantowski z kolejnym odcinkiem z G T A pięć i mam dzisiaj dla Was coś ciekawego, a będzie to odcinek z predykcją daty premiery G T A sześć. Bardzo ciekawy odcinek i nie będzie to mambo jumbo z księżycami i screenshotami z gry. Jest to przedstawiona perspektywa na podstawie analizy rynku, wypuszczania gier. Jest to bardzo prawdopodobna data. Zgadzam się z tym jak najbardziej, w przeciwieństwie, e, do tego, co sądziłem o tym, e, mambo jumbo z księżycami. Cóż więcej można powiedzieć? Zapraszam do oglądania. Tutaj przejmie pałeczkę lektor, bo jest to na podstawie artykułu, e, z internetu. Predykcje analityczne rynku gamingowego i na podstawie tego są właśnie te predykcje. Ta predykcja w sumie daty premiery G T A sześć. Ja już wiem, a Was zapraszam do oglądania. Buch Blantowski, was ziom. Elo.
W zasadzie wiemy, kiedy G T A sześć zostanie wydane. Oczywiście zakładając, że kolejna duża gra Rockstara nie zostanie opóźniona, kiedy Grand Theft Auto sześć zostanie wydane? To jest wielkie pytanie, które zadaje sobie wielu twórców gier, fanów, analityków branżowych i wydawców. I chociaż nie mamy oficjalnej odpowiedzi poza jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku, niektóre ostatnie informacje i wiadomości pomogły nam określić prawdopodobną datę premiery. Nic dziwnego, że fani oszaleli, gdy G T A sześć, kolejna duża odsłona długotrwającej serii, ukaże się na P S pięć i Xbox Series X S. Ale nie tylko fani, którzy czekali przez dekadę, desperacko czekają na datę premiery G T A sześć. Szefowie studiów i wydawców w całej branży, a także mniejsi deweloperzy uważnie obserwują, ponieważ nikt nie chce wydać gry zbyt blisko G T A sześć i zostać przez nią zmiażdżonym. W rezultacie wszyscy wydają się nerwowi, ogłaszając jesienną datę premiery swoich gier innych niż G T A. A inwestorzy i analitycy obserwują, czy gigant Rockstara wyląduje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czy też przesunie się na przyszły rok, co spowodowałoby duży chaos w branży. Okej, więc skoro wszyscy chcą wiedzieć, kiedy konkretnie G T A sześć zostanie wydane, jestem tutaj, aby podać datę. Premiera Grand Theft Auto sześć odbędzie się dwudziestego ósmego października.
Prawdopodobnie G T A sześć pojawi się pod koniec października. A dwudziestego ósmego października to ostatni wtorek miesiąca, miesiąca, w którym Rockstar historycznie wypuszczał wiele swoich największych gier. Ale to nie jest tylko losowe przypuszczenie oparte na oknie premiery jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku i poprzednich wydaniach gier Rockstar. Wcześniej w tym tygodniu dwa Kelvin Games i Gearbox ogłosiły datę premiery Borderlands cztery. Kooperacyjna strzelanka science fiction z elementami looter ma się ukazać dwudziestego trzeciego września. Dlaczego to ma znaczenie? Cóż, Take-Two Interactive jest spółką macierzystą zarówno Rockstar, jak i dwóch Kelvinów Games. Więc chyba że Rockstar Games jest całkowicie nieuczciwe i nigdy nie komunikuje się z kierownictwem Take-Two, to wyobrażam sobie, że wiedzą, kiedy G T A sześć wyląduje, nawet jeśli to tylko przybliżone okno. I prawdopodobnie pomogłoby to ustalić, kiedy zdecydują się na wydanie Borderlands cztery. Jak donosił Stephen Totilo w Game File trzynastego lutego, w ciągu tygodnia w DICE panowało duże podniecenie i plotki z powodu ogłoszenia daty premiery Borderlands cztery. Totilo donosi, że dobrze podłączony uczestnik, z którym rozmawiał na wydarzeniu branżowym, wyjaśnił, że wszyscy czekają, aż Take-Two i Rockstar wybiorą datę premiery G T A sześć. A Borderlands cztery to sygnał od Take-Two, dwudziestego trzeciego września, a tygodnie bezpośrednio przed i po nim są prawdopodobnie bezpieczne. Nic dziwnego, że fani oszaleli, gdy G T A sześć, kolejna duża odsłona długotrwającej serii, ukaże się na P S pięć i Xbox Series X S. Ale nie tylko fani, którzy czekali przez dekadę, desperacko czekają na datę premiery G T A sześć. Szefowie studiów i wydawców w całej branży, a także mniejsi deweloperzy uważnie obserwują, ponieważ nikt nie chce wydać gry zbyt blisko G T A sześć i zostać przez nią zmiażdżonym. W rezultacie wszyscy wydają się nerwowi, ogłaszając jesienną datę premiery swoich gier innych niż G T A. A inwestorzy i analitycy obserwują, czy gigant Rockstara wyląduje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czy też przesunie się na przyszły rok, co spowodowałoby duży chaos w branży. Okej, więc skoro wszyscy chcą wiedzieć, kiedy konkretnie G T A sześć zostanie wydane. Prawdopodobnie G T A sześć pojawi się pod koniec października. A dwudziestego ósmego października to ostatni wtorek miesiąca, miesiąca, w którym Rockstar historycznie wypuszczał wiele swoich największych gier. Ale to nie jest tylko losowe przypuszczenie oparte na oknie premiery jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku i poprzednich wydaniach gier Rockstar. No i masz, G T A sześć ukaże się dwudziestego ósmego października. Albo może Take-Two zrobi okres wczesnego dostępu do gry i oficjalna data premiery to dwadzieścia osiem, ale tak naprawdę pojawi się trzy dni wcześniej, dwudziestej piątej. Tak czy inaczej, myślę, że w tym sezonie Halloween wiele osób będzie zbyt zajętych sianiem zamętów Vice City, aby pójść na jakieś straszne imprezy.
I dajcie znać w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Ja uważam, że jeżeli miałbym wierzyć w jakieś predykcje i brać pod uwagę jakieś założenia na temat premiery daty, to właśnie tutaj te założenia, z nimi zgadzam się najbardziej. Dajcie znać w komentarzach, czy też tak uważacie, może macie jakieś inne ciekawe pomysły. Dajcie znać w komentarzach. Zapraszam do subskrypcji, lajków i tych wszystkich dobrych rzeczy. Elo.